Dobrze mi z tobą.
Jest on też.
Mam ważne spotkanie.
A z kim masz to spotkanie?
Czyżby symptomy męskiej zazdrości?
Cześć, jest robota. Słuchaj, potrzebuję dowiedzieć się wszystkiego na temat niejakiej Izabeli Czai Kulczyckiej. Tak, dobrze usłyszałeś. Chcę się dowiedzieć wszystkiego na jej temat. Wychodzisz już. Myślałem, że pogadamy, ale to chyba nie jest najlepszy pomysł.
Ale dlaczego? A więc już wiesz.
Powiedz mi, tobie, nie wiem, wydawało się, że to nie wyjdzie na jaw?
Artur, przecież sam chciałeś to skończyć.
Co tu uważasz, że jestem jakąś pieprzoną marionetką w twoim chorym teatrze? Wszystkimi se pogrywasz do cholery. Jak wrócę, macie tutaj nie być.